Here. Maybe we still have.
Czas, doktorze Freeman? Czy to naprawdę znowu ten czas? Wygląda na to, że dopiero co przyjechałeś. Zrobiłeś bardzo dużo w krótkim czasie. Tak naprawdę spisałeś się tak dobrze, że otrzymałem kilka ciekawych ofert na twoje usługi. Normalnie nie komplementowałbym ich, ale to są niezwykłe czasy. Zamiast oferować ci iluzję wolnego wyboru, pozwolę sobie wybrać za ciebie, jeśli i kiedy znowu nadejdzie twój czas. Przepraszam za to, co wydaje się panu arbitralnym nałożeniem, doktorze Freeman. Ufam, że wszystko będzie miało dla ciebie sens w trakcie. Cóż, naprawdę nie mogę powiedzieć. W międzyczasie tutaj wysiadam.